Witamy serdecznie. I po raz kolejny, 6 stycznia, 10. jubileuszowy Orszak Trzech Króli w Wieruszowie. Mam zaszczyt w imieniu wszystkich ludzi, wszystkich parafii zaprosić Was, zaprosić gości, ościenne parafie, ościenne dekanaty właśnie do nas, do Wieruszowa. Jak to wygląda u nas? Proszę sobie wyobrazić trzy parafie. Każda startuje ze swojego parafialnego kościoła i spotykamy się na moście na rzece Prośnie. Tam wspólnie łączymy swe siły i kierujemy swoje serce prosto do stajenki. Przy stajence śpiewamy, przy stajence się modlimy. Tegoroczny orszak jest dla nas tym bardziej wyjątkowy, bo to jubileuszowy 10. raz. Patronat objął sam ksiądz biskup. Mamy gorącą nadzieję, że uda mu się do nas dotrzeć. Jeśli nie biskup ordynariusz, to chociaż biskup pomocniczy. Więc z całego serca zapraszamy Was z uśmiechem na twarzy, z pieśnią na ustach i z gorącym sercem do Wieruszowa. 6 styczeń, 13:30. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.